Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panów posłów.
Witam. Chwileczkę, zaraz.
Nie byli panowie umówieni na konkretną godzinę, także proszę, na przyszły tydzień możemy się umówić jak najbardziej.
Olewamy go, olewamy.
A my go znamy z tej ordynarności i małej obowiązkowości. Jako kiepskiego działacza poselskiego też go znamy.
Znaczy inaczej, to jeśli można, proszę przekazać panu posłowi.
Ameryki nie odkrył.
Proszę przekazać panu posłowi, że pismo wysłaliśmy i czekaliśmy na odpowiedź pana posła, czy w ogóle nas dzisiaj przyjmie. Wtedy byłaby forma również ustalenia wspólnej godziny, ponieważ znamy pana posła kalendarz i nie chcieliśmy narzucać godziny spotkania. Liczyliśmy się z tym, że pan poseł skontaktuje się w jakiś sposób poprzez biuro i ustalimy godzinę spotkania. Ponieważ tego nie było, w związku z tym dzisiejsza nasza wizyta bez umówionej godziny, ale w godzinach działania biura pana posła i dlatego tu jesteśmy. Jeżeli pan poseł nie jest w stanie nas przyjąć, no to przyjmujemy tę informację niestety ze smutkiem.
Tak jak mówię, na przyszły tydzień.
To znaczy tym bardziej, że każde biuro posła czy senatora dzwoniło, pytało się, czy ta godzina pasuje, czy inna, bo mają jakieś różne zajęcia. W związku z tym, że nie było żadnej informacji ze strony biura pana posła Olszewskiego, liczyliśmy, że jest cały czas na miejscu i czeka.
Dokładnie.
Tak jak pani poseł Kozłowska, która też była na miejscu, czekała i w związku z tym zostawiamy nasze postulaty i żądania.
Przekażę, nie ma
Boi się
I w związku z tym proszę przekazać, że jesteśmy zdegustowani taką postawą, bo poseł powinien być dla